Dzień dobry, witam Was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wojak, witam w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj, moi drodzy, znajdujemy się w miejscu, które pokazywałem Wam na vlogu około 3 lat temu. To był wrzesień 2018 roku. I dzisiaj jesteśmy tu ponownie. Mowa o miejscu, które tutaj żartobliwie w naszym tutaj żargonie, w gronie, że tak powiem, wycieczkowiczów nazywa się lądowisko UFO. Jestem troszkę mądrzejszy o to, co tutaj w okolicy się znajduje, dlatego postanowiłem mimo wszystko Wam to miejsce pokazać. Jest to taki dziki taras widokowy, zresztą polecam tego vloga również sprzed 3 lat. Znajdziecie sobie go w kartach w prawym górnym rogu materiału. A teraz, moi drodzy, przejdźmy już do pokazania Wam, co się tutaj dokładnie znajduje. Może zacznijmy może od tej strony. To miejsce, moi drodzy, zajmowało się kiedyś takim bardzo, bardzo dobrym, wysokiej jakości węglem z Anglii. Niestety nie pamiętam tutaj do końca całej tej historii, którą tutaj pan przewodnik nam swego czasu opowiadał. Natomiast to jest jeden z pierwszych, chyba nawet pierwszy tutaj elewator, z tego co pamiętam, w mieście. Tutaj prostopadle do niego, on jest taki, jak widać stąd, betonowy, prostopadle do niego był jeszcze taki ceglany, bardzo ładny, ale po czasie wojny został zbombardowany i po prostu go rozebrano. Moi drodzy, no to co tutaj widzicie, to jest oczywiście rzeka Odra. Natomiast tam kawałek dalej za tą wyspą, co widzicie, to jest, moi drodzy, jezioro Dąbie. Widać tam nawet jakieś tutaj, proszę, żaglóweczki sobie pływają. Widać tam również gdzieś tam w oddali może jakieś miejscowości właśnie, które się nad tym jeziorem znajdują. Natomiast tutaj, moi drodzy, z drugiej strony, o tutaj znajduje się restauracja jachtowa, a tam jeszcze dalej w oddali mamy na przykład szczecińską spalarnię śmieci, też tam jakąś infrastrukturę portową. A tutaj, moi drodzy, mamy jakiś śmigłowiec, co tutaj leci. A tutaj, moi drodzy, mamy wystający maszt wieży gocławskiej. Całe miejsce, moi drodzy, jest takie bardzo, bardzo dzikie, ale zdarza się tutaj, że ludzie sobie robią grilla. O, tutaj mamy jakieś nawet takie prowizoryczne legowisko zrobione tam z części palety i z takiej poduszki. Tutaj zdarza się, moi drodzy, że ludzie sobie robią grille. No my, nam też tutaj, znaczy w zasadzie grille, ogniska. Nam też tutaj kiedyś w ramach jakiejś z wycieczek rok temu udało się właśnie takie ognisko sobie zrobić. Naprawdę bardzo, bardzo urokliwe, bardzo, bardzo spokojne miejsce. I tak jak już mówiłem, nazywa się w cudzysłowie lądowisko UFO.
Cóż, moi drodzy, to w tym vlogu byłoby na tyle. Mam nadzieję, że się wam podobał. Dziękuję za uwagę oraz za wszystkie łapki w górę oraz za wszystkie komentarze. Zapraszam do dobrowolnego wsparcia na Discorda, forum, grupę na Facebooku. Wszystkie linki są oczywiście w opisie. Do następnego materiału. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!